Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Witam Państwa bardzo serdecznie w odcinku specjalnym Speedway Time. Dzisiaj moim gościem jest Kasia Szablowska.
Dzień dobry.
Kasiu, jesteś sympatykiem tarnowskiego żużla, Unii Tarnów.
Tak.
Powiedz mi, jak to się zaczęło, że zaczęłaś chodzić na żużel i czy pamiętasz, kiedy pierwszy raz byłaś z rodzicami na meczu?
Chyba jak miałam trzy lata.
I coś pamiętasz z tego wydarzenia, czy byłaś jeszcze zbyt mała?
Yy, nie pamiętam nic.
A kiedy był taki pierwszy raz, że pamiętasz, że coś, że żużlowcy jechali, pamiętasz może wynik, coś szczegółowiej?
Nie, na pewno.
Nie? A od kiedy tak chodzisz, że po prostu ten żużel stanowi dla ciebie bardziej taką, że już orientujesz się wynikami, bo jak wiemy, niejednokrotnie rozmawialiśmy, jesteś bardzo zorientowana co do obecnej sytuacji Unii też w poprzednich latach. Od kiedy tak myślisz mniej więcej ci się udało to pamiętać?
Z rok temu.
Z rok temu, czyli od sezonu dwa tysiące dwudziestego, tego pandemicznego. E, rozmawialiśmy też parokrotnie i masz swoich ulubieńców, zwłaszcza pewnych braci. Możesz powiedzieć tutaj szerzej, którzy żużlowcy stanowią takie dla ciebie taką, są twoimi idolami.
Znaczy polubiłam Peter Ljunga, ale Krosno jakby go wzięło.
Mhm.
Ehm, teraz Rohan Tungate, jak, jak chodzi, że kogo najbardziej lubię z Unii. E, Niki, Petersen, Zmarzlik. Dużo lubię żużlowców, ale jakoś tych bardziej.
A bracia Holderowie nie stanowią jeszcze równie.
Tak, znaczy też bardzo.
E, powiedz mi, oprócz meczu w Tarnowie, gdzie praktycznie jesteś na każdym spotkaniu, byłaś może kiedyś na meczu wyjazdowym Unii?
Yy, w Krośnie.
W Krośnie, czyli w ostatnim czasie. No i to raczej taki początek twojej przygody z meczami wyjazdowymi był ciężki.
Tak. No,
Jak uważasz, czy Unia w tym sezonie ma szansę jeszcze odnieść na przykład jakieś zwycięstwo?
może, bo ostatnio nawet na początku dobrze jechali.
Masz na myśli mecz, który odbył się tutaj u nas w Tarnowie na, z, z Wilkami Krosno.
Tak.
Eee, a powiedz mi jeszcze, bo wspomniałaś o kilku żużlowcach, jakieś pamiątki już w, twoim, w twojej kolekcji znalazły się w domu, jakieś gadżety, może od taty dostałaś?
Znaczy ostatnio dostałam takiego pana koszulkę, kubek mam, y, smyczki, jakieś tam
Tak? A powiedz mi, na przykład nie chciałabyś zacząć kolekcjonować takich figurek żużlowych? Nie wiem, czy miałaś może kiedyś taką figurkę?
Y, nie, ale właśnie y, spytałam się taty, tato powiedział, że może.
Czyli jest szansa, że ta kolekcja będzie się jak coraz bardziej poszerzać, jeśli chodzi o twoje gadżety.
Y, może tak.
A powiedz mi, bo też rozmawialiśmy parokrotnie o tym, jakbyś będziesz już osobą dorosłą, kiedy będziesz miała taką swoją drogę życiową, to chciałabyś między innymi być, no i właśnie powiedz tutaj, jaka twoja, bo ta rola, którą byś chciała pełnić, wiąże się troszeczkę z żużlem.
Ym, tak, y, mogła, chciałabym być dziennikarką sportową.
I konkretnie chciałabyś pracować przy żużlu.
Tak.
A powiedz mi na przykład, patrząc jeszcze z perspektywy dziennikarza sportowego, masz tutaj już jakiegoś swoją taką osobę, na której myślisz, że mogłabyś się wzorować, która pracuje dzisiaj w stacjach ogólnopolskich zajmujących się żużlem?
Y, Często na żużlu y, mówi właśnie taka pani.
Mhm.
Y, oglądam często. Jakby spodobało mi się to. Co?
Tak, a powiedz mi, czy twój weekend jest przepełniony żużlem, czyli na przykład oglądasz, zaczynasz oglądać mecze w piątek, a kończysz w niedzielę magazynem żużlowym? Zdarzają ci się takie weekendy?
Tak.
Tak, a powiedz mi, a kto w twojej rodzinie bardziej, mama czy tata są związani z, z żużlem?
Tata. Mhm.
No i powiedz mi, tata chyba coś ci też troszeczkę obiecał w tym roku, że pojedziecie na jedne zawody.
Tak. Do Torunia.
A jakie to będą zawody?
Yy, no nie wiem do końca jakieś. Po prostu w Toruniu tata mówił, że jak będziemy mogli, to polecimy, czy coś takiego. Yy, bardzo właśnie chciałam zawsze, bo yy, podobno stadion w Toruniu też jest najpiękniejszym stadionem. Yy, lubię zawodników w Toruniu yy, i no i bardzo lubię ogólnie pan żużel.
Mhm. Czyli między innymi może będzie to Speedway Grand Prix, będziesz mogła mm, oglądać sukcesy Polaków Bartka Zmarzlika, y, który startuje w cyklu Grand Prix, jak wspomniałaś, jest jednym z twoich ulubieńców. A powiedz mi jeszcze takie pytanie, bo właśnie często mm, dzieci to kojarzą. Czy jakieś zwierzątka masz, kojarzą ci się z żużlem?
Znaczy, yy, nie wiem w sumie, bo my mamy na przykład jaskółki, Krosno ma wilki i tak dalej i to się mi kojarzy z tych nazw też.
Mhm. No dokładnie, a na przykład Częstochowa?
Yy, Częstochowa ma ten.
No wy. Wy, ale jest jeszcze dużo, tak.
Tak.
Dużo, dużo właśnie związanych z tym. A jeszcze wracając do tego sezonu w Tarnowie, bo nie, nie będę tutaj, nie jest tajemnicą, że się też znamy poza tutaj dzisiejszą rozmową. Jak myślisz, który żużlowiec Unii w tym roku tak troszeczkę jest, zawodzi najbardziej? Te, te wyniki są, mogłyby być dużo lepsze, jeśli chodzi o rezultaty na torze.
Yy, znaczy, yy, to też nie chodzi o zawodnika, tylko też o silniki i tak dalej, o motor.
Mhm.
Konieczny na przykład, ale to też chodzi o motor, jaki ma, czy dobry, czy słabszy. Yy, Rempała na przykład też.
Czyli zauważasz takie jednak sytuacje, że jednak zarówno żużlo, żużel to już jest nie tylko to, co zawodnik wytrenuje sam, tylko również te tak zwane sprawy sprzętowe i, i ogólno rozumiane dookoła organizacyjne.
Tak. Tak.
A powiedz mi, jak myślisz, mamy jeszcze realną szansę w tym roku się utrzymać?
Może. Jak będziemy dużo ćwiczyli, to może nam się uda.
Czy jesteś optymizmem jednak nastawiona, że jest jeszcze nadzieja na to, że, że ten, ten sezon nie jest do końca stracony i będziemy mogli się po prostu jeszcze święcić jakieś sukcesy Unii?
Tak. Mogłoby być lepiej, ale na razie jest jak jest. Może się zmieni.
Mhm. A powiedz mi, co takiego najbardziej ci się w żużlu podoba? Jakieś, co jest takim czymś, co sprawiło, że, no, że fajnie jest chodzić na te zawody, fajnie jest się tym pasjonować?
Znaczy, lubię oglądać, jak jeżdżą na motorach. Też lubię z tatą jeździć na motorze.
Mhm. Czyli samo ściganie, to wszystko, które są te emocje, które wytwarzają się podczas tych zawodów.
Tak.
No dobrze, może masz jeszcze jakieś, chciałabyś pozdrowić kogoś, mamę, tatę, koleżanki?
Y, chciałabym pozdrowić tatę, mamę, y, dziadka, babcię, wujka. No i tyle.
I mam nadzieję, że będziecie częściej też mogli w większym gronie teraz, kiedy pandemia troszeczkę zluzowała, wizytować stadiony żużlowe, nie tylko w Tarnowie, ale przede wszystkim też życzę Ci tych zawodów w Toruniu.
Tak.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.